8 radnych głosowało za przyjęciem porządku obrad. Porządek jest uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga. Tak. Radny jest nieaktywny. 9 radnych. Przepraszam. Przed przeczytaniem
Opinia Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej Gminy Wilga dnia 12 grudnia 2019 roku. Przedmiot opinii. Analiza zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy Wilga oraz ocena aktualności studium uwarunkowań i kierunku zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga i planów miejscowych. Podstawa prawna. Punkt 1. Ustawa z dnia 23 marca 2003 roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw z 2018 roku, pozycja 1945 ze zmianami, artykuł 32 ust. 2. Punkt 2. Zarządzenie nr 30/2018 Wójta Gminy Wilga z dnia 12 czerwca 2018 roku. Po zapoznaniu się z analizą zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy Wilga oraz oceną aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga i planów miejscowych opiniuję pozytywnie przedłożone opracowanie. Podpisy członków komisji.
Ustęp 1. Aktualność studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga uchwalone przez Radę Gminy Wilga uchwałą nr 15/74/19 z dnia 26 sierpnia 2019 roku. Ustęp 2. Potrzeba aktualizacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Paragraf 2. Ustęp 2. Potrzebę aktualizacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Paragraf 2. Analiza zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy Wilga oraz ocena aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga i miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga stanowi załącznik do uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy i na stronie internetowej w Biuletynie Informacji Publicznej Wilga. Uzasadnienie. Do uchwały w sprawie aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga oraz aktualności miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego obowiązujących na obszarze gminy Wilga. Stosowanie do wymagań przepisu artykułu 32 ust. 1 i ust. 2 ustawy z dnia 27 marca 2003 roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym Dziennik Ustaw z 2018 roku pozycja 1945 z późniejszymi zmianami w celu oceny aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego wójt gminy dokonuje analizy zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy oraz ocenia postępy w opracowaniu planów miejscowych z uwzględnieniem decyzji zamieszczonych w rejestrach oraz wniosków w sprawie sporządzenia lub zmiany planu miejscowego. Wójt gminy przekazuje Radzie